Zaskoczyła nas ilość zainteresowanych warsztatami rowerowymi i jeszcze bardziej ucieszyła deklaracja Gdyńskiego Ośrodka Sportu, że jest szansa, żeby takie warsztaty kontynuować w sposób regularny. To bardzo fajnie, bo zainteresowani, którzy skończą ten warsztat, będą mogli się podzielić swoimi wrażeniami ze znajomymi i przede wszystkim zaczną bezpiecznie jeździć po ulicach. To jest bardzo cenne. Warunki jazdy po centrum miasta w Gdyni nie są ideałem, ale na pewno sporo możemy zmienić, poprawiając wzajemny szacunek rowerzystów i kierowców, a także pieszych. Bardzo fajnie, że takie warsztaty udało się z miastem zorganizować, bo jest szansa, żeby coraz więcej osób dowiadywało się, że nie można jeździć po chodniku, że można jeździć po jezdniach i można to robić w taki sposób, żeby nie blokować ruchu, tylko żeby nim razem z kierowcami być.
Takie działania, jak się robi po raz pierwszy, to mają to do siebie, że uczestniczą w nich specyficzne osoby, tak? Właśnie takie, bym powiedział, ze szczególną misją i, i takie, które no, w pierwszej kolejności reagują, tak? Być może kiedyś będzie tak, że te szkolenia będziemy robili kilkanaście razy i przychodzenie na nie będzie normą, dobrym obyczajem albo modą, ale w pewnym sensie Państwo tutaj no, pierwsi zareagowaliście, jesteśmy za to szczególnie wdzięczni.